Hej, ja jestem Dominik, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś przychodzę do was z nowościami, które pojawią się już w czwartek, czyli za dwa dni w Biedronce. W każdej Biedronce, w Polsce, prawie każdej. Nie wiem, jak to działa, powinny być w każdej, ale nie są. Ale będą nowe produkty. Wiem, że czekaliście właśnie na ten moment, kiedy pojawi się coś nowego. Mniej więcej co dwa trzy miesiące wychodzi nowa rzecz ode mnie i od B S-a. Także cieszę się, ponieważ mamy dla was małe nowości. Od razu mówię, nie będą to nowe perfumy, czyli coś takiego wielkiego. Będzie to dopełnienie kolekcji, którą już mamy, dopełnienie naszej linii z okazji Dnia Dziecka. Ze względu, iż ostatnio wypuściliśmy perfumy, które były dość drogie, nie ukrywam, ale były dwa razy większe i zapach był naprawdę cudowny. Jest cudowny nadal oczywiście. I ja mam tutaj przygotowane wszystko. To jest po prostu zapach obłęd. W każdym razie jestem świadomy, że była to cena wyższa niż pozostałe produkty, bo było to aż trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, co nadal jest tanim produktem na sto mililitrów i tak mocno trzymający się zapach. W każdym razie nie każdy mógł sobie pozwolić na zakup tego oto zapachu. Dlatego postanowiłem, że czas przyjść do was z czymś, co będzie osiągalne dla większości osób, ponieważ cena tych produktów nie będzie większa niż dziesięć złotych. Czyli jakby każdy może sobie chyba na to pozwolić. To jest, wiecie, tak jak idziecie do kina, to wydacie więcej niż na to. W każdym razie nadal chciałem zrobić coś w klimacie fioletowym, więc będzie to rozszerzenie naszej różowo-niebieskiej linii o nowy kolor, czyli fioletowy. Jak wiecie, rozszerzenie linii było czymś takim, pokazuję w ten sposób, i mieliśmy pośrodku zapach ombre. Niestety przy produktach, które teraz robiliśmy, te ombre było ciężko uzyskać, więc stwierdziłem, że pominiemy nasz fenomenalny zapach ombre, który zrobił furorę, truskawkowy, mniami. Niestety go pomijamy w tych produktach i tutaj rozszerzamy bardziej idąc w stronę tego fioletu, który mieliśmy przy tych perfumach. Zanim powiem wam, co dokładnie wchodzi i opowiem wam trochę więcej o tych nowościach, to chciałbym przejść przez wszystkie produkty, jakie zrobiliśmy, dlatego że niektórzy nie ogarniają, co jest którą linią, niektórzy nie wiedzą, co będzie limitowane, a co będzie się powtarzało, dlatego chciałbym przejść po kolei przez te produkty i powiedzieć wam, co już zrobiliśmy i jakie mamy plany, bo mogę wam co nieco zdradzić i powiem wam wtedy, co wejdzie właśnie w tym tygodniu do sklepów na półki i co będziecie mogli już kupić sobie w czwartek. Także zaczynajmy. Także zaczynając od początku, moja współpraca rozpoczęła się rok temu, bo dokładnie w tym samym okresie, czyli tuż przed Dniem Dziecka, ogłosiłem, że robię perfumy. I pojawiły się wtedy właśnie oto te dwa pudełeczka, czyli zapach pink i zapach blue, które były bazowane oczywiście na wacie cukrowej. Były to nasze pierwsze ever perfumy, nie miałem pojęcia, jak to się sprzeda, czy ktoś będzie tym zainteresowany i uwaga, zrobiły taką furorę, że nie wiedziałem, co się dzieje. Naprawdę to było coś niesamowitego. Ja mam wrażenie, że niektórzy mają teraz podejście takie, że
No dobra, produkt youtubera na półce znowu, bla, bla, coś tam.
wiecie, to jest takie, o, pyk, jest, pyk, nie ma i tyle. Dla mnie to jest nadal coś mega dużego i jest to takie niewyobrażalne, że moje produkty stoją na półce w sklepie i ludzie je kupują w takich ilościach, że w ogóle nie wiem, co się dzieje. I od tego wszystko się zaczęło, ponieważ tutaj ludzie kupili, spodobało im się, bo te perfumy są naprawdę mega trwałe i wtedy z tego mogliśmy tworzyć kolejne produkty i osoby, które już kupiły te perfumy, chciały mieć kolejne rzeczy, bo są kozackie. I to było coś naprawdę niesamowitego. Mam tak dobre wspomnienia z tymi dwoma flakonikami, że jak czuję te zapachy, to mam takie...
Czuję się jak rok temu? Niesamowite, w sensie naprawdę niesamowite, jak bardzo się to rozrosło. Nadal każdy produkt, jak wypuszczam, dla mnie to jest coś olbrzymiego. I niektórzy pewnie mają takie: co znowu robi? Odliczanie znowu, pięćdziesiąt zdjęć znowu, sesja zdjęciowa jakby, po co? Ale słuchajcie, serio, jaram się każdym nowym produktem i jest to dla mnie nadal coś, no nie, niewyobrażalnego w ogóle, że mam swoje rzeczy na półce w sklepie. Marzenie z dzieciństwa. Nawet nie wiem, czy to było marzenie, nawet nie myślałem o tym nigdy. Zaczęliśmy od tych dwóch zapachów. Mamy tutaj zapach różowy i zapach niebieski. Możecie dać znać w komentarzu, kto już ma te zapachy. W tym momencie nie są one dostępne nigdzie. Myślę, czy wrócić do tego i znowu dać je gdzieś na półkę, czy nie, bo miałem wrażenie, że możecie mieć trochę przesyt, że było ich już za dużo i że będzie znowu powtórka, ale z drugiej strony, jeżeli ktoś się zakochał w tym zapachu i mu się skończy, no to to jest wtedy istna porażka. Nie może się kończyć. Nie może tak być, że zabraknie, tak? Zaczęliśmy od tego i to było w maju, więc przechodzimy teraz do okresu Back to School, ponieważ wtedy pojawiły się kolejne produkty. Na Back to School, czyli kilka miesięcy później, pojawiły się nowe produkty i były to między innymi pomadki. Pomadka różowa, pomadka niebieska. Kartoniki tych pomadek są tak obłędne, że po prostu nadal jestem w szoku. I to były produkty, które wam się bardzo spodobały. One mają bardzo prosty skład. To jest głównie wazelina po prostu z aromatem, która naprawdę tak super nawilża, że niektóre pomadki, które ja kupowałem nawet droższe, nie nawilżają i nie dają takiego efektu. Okej, może mają jakieś tam super rzeczy, na, nie wiem, witaminy w składzie, których tutaj może brakować, nie wiem w sumie nawet, bo aż tak się nie znam na tym, po prostu ja testowałem, żeby mi nawilżyło usta i nawilża. I ostatnio miałem też takie mega suche usta po wybielaniu zębów i słuchajcie, z tą pomadką dwa dni wszystko wraca do normy. I widziałem komentarze od was, że wam również się sprawdzają i działają super, także te pomadki były hitem, nadal są hitem. Nie wiem, czemu w ogóle jest ich pełno na Allegro i ludzie kupują je z Allegro, więc mogę wam powiedzieć, że one teraz wracają i dojdzie do nich coś nowego, ale do tego przejdziemy później. W każdym razie te pomadki zrobiły furorę. Wtedy też pojawiły się pierwszy raz moje żele do kąpieli. Generalnie to żele pod prysznic, bo do kąpieli to bardziej, wiecie, macie płyny, które robią też pianę. To był po prostu żel pod prysznic. Zrobiliśmy go w kolorze niebieskim i różowym i ta buteleczka w monogram jest przepiękna. Niestety różowy tak bardzo mi się podobał, że go nie mam. Miałem wrażenie, że zachowaliśmy sobie wszystko po jednej sztuce z kolekcji, ale no chyba się zagalopowałem i po prostu go zużyłem, bo naprawdę on jest super i bardzo fajnie się pieni, jest przyjemny, pachnie obłędnie, po prostu mój ulubiony żel pod prysznic, naprawdę, brakuje mi tego różowego. W każdym razie to było też coś hitem. W ogóle to jest, słuchajcie, pięćset mililitrów i to było za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. dziesięć złotych za pół litra, czajcie? Więc wypuściliśmy żele i to było coś cudownego również. No i do tego największy fenomen chyba. Nie wiem w ogóle, jak to się stało. Było to na Back to School. Mgiełki. Mgiełki, które były na podstawie oczywiście zapachów tych różowy i niebieski. I powiem szczerze, że to był produkt, którego ja nie do końca jakby nie ufałem. Nie chciałem za bardzo, bo ja nie używam mgiełek, nie wiedziałem, czy ktokolwiek będzie chciał używać mgiełek. B S mówi:
Słuchaj, to będzie super, róbmy to.
no więc zrobiliśmy i mgiełki wyprzedały się w cztery chyba dni. Na takim poziomie, że naprawdę wszędzie stały puste ekspozytory i wszyscy mi pisaliście, że nie ma mgiełek. I ja nie wiedziałem wtedy, co się dzieje, autentycznie. Żele są, pomadek jeszcze jest sporo, a mgiełek nie ma. I nie wiedziałem w ogóle, o co chodzi, nie spodziewałem Się takiego wow na te mgiełki. Były naprawdę tanie, bo za tą mgiełkę płaciliście sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Jest to sto mililitrów. Powiem szczerze, że zapach był tak samo mocny jak przy tych perfumach. Wiadomo, natężenie jest inne, ale one się tak samo długo utrzymywały. Miały piękny brokat, nadal mają. Więc ze względu, iż minął prawie rok, to w ciągu najbliższego, myślę, miesiąca pojawią się znowu mgiełki i dojdzie do nich kolejna mgiełka. Wyczekujcie, bo serio są super i jeżeli wtedy się wyprzedały w cztery dni, nie mam pojęcia, jak będzie teraz. Możliwe, że po roku wszyscy na nie czekają i będzie jeszcze szybciej się wyprzedawać, <laughs> więc słuchajcie, zacieramy rączki i jak ogłoszę, to biegniemy do Biedronki. W każdym razie naprawdę to był największy fenomen do tej pory. Sprzedało się to szybciej niż perfumy. Jestem w wielkim szoku do tej pory, więc chciałbym, żeby te mgiełki wróciły i wróciły oczywiście z dodatkową jedną mgiełką, do czego przejdziemy później, bo wam zdradzę, jaka dokładnie będzie. Bo mogę, bo czemu nie? Oczywiście, że mogę. Kto mi zabroni? No i słuchajcie, przechodzimy do kolejnej akcji, czyli akcja listopadowa, kiedy pojawił się nowy zapach i był to zapach ombre, czyli dopełnienie naszej różowo-niebieskiej linii. Zauważyliśmy jedną bardzo specyficzną rzecz, ponieważ tego się nie spodziewałem, że osoby, które kupują nasze produkty, robią sobie z tego kolekcję. I wy po prostu w domach ustawiacie sobie, wiecie, tak wszystkie te kartoniki, wszystkie buteleczki w ogóle, więc stwierdziliśmy, że potrzebujemy czegoś, co dopełni ten oto rządek i żebyście mogli sobie to ładnie ustawiać, dlatego zrobiliśmy zapach ombre, który tutaj idealnie się łączy. Był to zapach truskawkowy, który stworzyłem w ogóle osobiście we Francji, jak byliśmy w Grasse, gdzie zamawiamy kompozycje zapachowe z Roberteta, więc słuchajcie, jest to wyjątkowy zapach, piękny, bardzo fajnie się rozwija. Na podstawie tego zapachu później zrobiliśmy jeszcze dodatkową rzecz. Przechodzimy do grudnia. Szybko nam leci. Wtedy pojawiły się w sklepach zestawy świąteczne. Mam zestaw różowy i mam zestaw niebieski. Niestety zestawu ombre nie mam, bo tak mi się podobał, że go zużyłem. To było trochę tak, że zawsze uwielbiałem ten żel i używałem wszędzie różowego, później przerzuciłem się na ten ombre, no i niestety nie mam ani jednej sztuki. Rozeszło się, cóż zrobić. W każdym razie pojawiły się zestawy świąteczne, w których mieliśmy żele, tylko w mniejszej wersji. To jest generalnie to samo co tutaj, tylko to jest mniejsza wersja, która się mieści do zestawu, to była większa wersja, czyli ta pięćset, to jest dwieście pięćdziesiąt. Oprócz żelu pojawił się oczywiście zapach w dużym, całkowitym rozmiarze, takim jak był wcześniej w maju. I do tego była kula do kąpieli, która okazało się, że kule do kąpieli od B S A, słuchajcie, to są tak dobre kule. Ja kupowałem kule z Lasha, które są bardzo drogie i one mają na pewno bardzo dużo zwolenników, mają piękne kształty, super się pienią, ale szczerze, tak szczerze, ta kula pieniła mi się lepiej niż kule z Lasha. Naprawdę. Mi osobiście się pieniła lepiej, no po prostu jest taka piana, tak piękny zapach, że uwielbiam te kule do kąpieli i to był nowy produkt w zestawie, którego wcześniej nie było i jestem z niego naprawdę bardzo zadowolony. No więc teraz przechodzimy do ostatniego dropu. Ostatnim dropem limitowanym był ten zapach. Jak widzicie, on nie pasuje w żaden sposób do poprzednich produktów. Nie ma tutaj waty cukrowej, nie łączy się to w żaden sposób z tą linią, bo chodziło nam o to, żeby to był limitowany, inny zapach, który będzie z jakiejś okazji. I chciałbym to trochę pociągnąć, że tak jak z okazji urodzin zrobiłem ten zapach, to na przykład z okazji, nie wiem, świąt może chciałbym zrobić jakiś świąteczny zapach, nie wiem. Chciałbym, żeby to były takie zapachy na przykład raz do roku, jeden zapach z okazji jakiegoś święta, który będzie się wyróżniać na tle pozostałych. To jest mój ulubiony I nie będę tego ukrywać. Kocham ten zapach, to jest najlepszy zapach ever. Używam codziennie prawie, na zmianę z moim innym zapachem. Jest to zapach, który nadal możecie znaleźć w Biedronkach. Jest go całkiem sporo i widziałem, że jeszcze zostało na półkach trochę, także niektóre Biedronki jeszcze go wystawiają i możecie go jeszcze złapać. Jeśli tego jeszcze nie macie, to naprawdę polecam, bo to jest best of the best po prostu. Wiem, że on kosztuje więcej, bo to jest trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, ale naprawdę warto mieć go w swojej kolekcji. Nie pożałujecie w ogóle. Polecam. Dominik Rupiński. I tym oto sposobem przechodzimy do nowego dropu, czyli teraz z okazji Dnia Dziecka. Po roku spotykamy się tutaj, żeby pokazać wam dopełnienie i podmiankę trochę tej kolekcji. Podmianka chodzi o to, że po prostu nie ma już ombre, ale do różowego i niebieskiego zapachu, koloru, no idealnie pasuje mi, słuchajcie, fioletowy. W sensie zobaczcie, to się łączy pięknie. Ten fiolet tutaj pasuje, to jest taka wata cukrowa, taka pastelowe kolory, piękne. Specjalnie dla was, z okazji Dnia Dziecka mamy nowości, które wchodzą w czwartek do każdej Biedronki i będą poniżej dziesięciu złotych. Dokładnej ceny niestety nie znam, poznamy na półkach. W każdym razie mogę wam powiedzieć, że uwaga, wracają pomadki! Jej! Ale, żeby nie było tak łatwo, to moi drodzy, do kolekcji pomadek dołącza nowa pomadka. Taram, taram, daradadam, daradam. Turururu. No, mój dźwięk chyba nie był tutaj niezbyt dobry. Słuchajcie, dojeżdża fioletowa pomadka. Jestem tak zadowolony z tej pomadki. Ona wygląda przepięknie. Mam wrażenie, szczerze, szczerze, że ta fioletowa pomadka wygląda najładniej z tych trzech. Mimo iż te kocham, mam do nich sentyment, mm, mm, cudownie pachną, to ta fioletowa wyglądowo jest obłędna i wygląda cudownie i w ogóle jak ja tu siedzę na fioletowo, z tyłu mam fioletowe tło i to jest fioletowe. Spójrzcie tylko na to. To jest coś przepięknego. Fioletowa pomadka, która jest, uwaga, o zapachu. Jak możecie się domyślić, różowy była to truskawka ze śmietanką i nadal jest to truskawka ze śmietanką. Niebieski, jeżyny i uwaga, czas na fioletową pomadkę, która była oczywiście budowana i robiona na podstawie tego zapachu i jest to pomadka wiśniowa. Tutaj mamy bardzo mocną nutę wiśni wyczuwalną w tych perfumach, dlatego nie mogło tutaj zabraknąć pomadki wiśniowej. Jest to taka mocna, bardzo mocna wiśnia. Także słuchajcie, wiśnia, truskawka ze śmietanką i jeżyna dostępne w Biedronce w ten czwartek. Ja mam tutaj jeszcze odpakowane, więc mogę wam je pokazać. Spójrzcie, jak one pięknie wyglądają. Bardzo minimalistyczne, bardzo proste opakowanie, ale jednak robi robotę, moi drodzy. Nie wiem, czy uda mi się tak złapać, żeby było to równo widać, ale patrzcie na to. No wyglądają po prostu przepięknie. Jeżeli macie już różową albo niebieską, to musicie mieć też koniecznie fioletową. W środku ona jest oczywiście biała, jest to klasyczny taki, wiecie, o, tak wygląda. Nie zostawia koloru, ale zostawia przepiękny zapach, naprawdę. I nawilża super usta. Nie, te pomadki działają cuda. Fioletowa pomadka dołącza do naszej kolekcji. Jest to nowość, której jeszcze nie było. Jest ona właśnie zrobiona na podstawie tego zapachu. I tak jak mówiłem, jest to tylko dopełnienie kolekcji, więc nie ma dużej ilości produktów. Mamy trzy pomadki i uwaga, wjeżdża nowy produkt, którego jeszcze nie było. I jest to... Tyrym, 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 tyrym.
Pięknie. Uwaga, trzy, jeden, dwa. Dodawałem backstage sesji zdjęciowej na Instagrama i ktoś zauważył pudełeczko. A dokładnie takie pudełeczka. Słuchajcie, są to kule do kąpieli. I teraz będzie: halo, halo Dominik, przecież były kule do kąpieli, bo były tutaj w zestawach. Nie, moi drodzy, to nie są te same kule, ponieważ tutaj w zestawie kula do kąpieli, sprawdźmy to. Ta kula do kąpieli miała dokładnie sto gramów. Nie jest to za duża kula. Ja ją wam wyjmę dla porównania. To była takiej wielkości mniej więcej kula. I ona się, wiecie, szybko rozpuszcza i już jej nie ma. Więc postanowiłem, że teraz, żeby bez zestawu można było kupić kulę, mamy trzy pudełeczka. W każdym z tych pudełeczek jest kula do kąpieli o, uwaga, wielkości stu sześćdziesięciu pięciu gramów, czyli jest prawie dwa razy taka jak ta poprzednia. Taką kulę kupujecie oczywiście osobno. W różowej będziecie mieli zapach malinowy. Wygląda ona w ten sposób. Możliwe, że ona trochę tutaj w tym świetle nam zginie, w sensie ten kolor nam zginie, ale no jest piękna. Rozpuszcza się cudownie, daje fajny kolor. Jestem mega zadowolony z tych kul. No i zapach jest cudowny, jak taki cukierek malinowy. Oczywiście nie mogło zabraknąć nam też niebieskiej kuli, która tutaj jest o zapachu jeżyn, czyli tak samo jak pomadka. O, tu mam idealnie rozpakowaną. Tak wygląda niebieska kula. One są naprawdę potężne. One są duże i rozpuszczają się dość długo, więc cały czas wam tutaj buzuje, robi się piana, daje piękny kolor wody. Jest naprawdę obłędna. I ten zapach też uwielbiam. Ten jest taki bardziej orzeźwiający nawet. On trochę wlatuje, wiecie, o mega, wiecie w co? On trochę mi wlatuje w taką niebieską malinę. Troszeczkę tak delikatnie jest jak ta niebieska malina, którą ja kocham. Cudowne, naprawdę cudowne. I teraz przechodzimy do trzeciej, najnowszej kuli, czyli oczywiście fioletowej. I słuchajcie, fioletowa kula, no proste, musiała być wiśniowa. Od razu powiem, że w tych trzech kulach nie są to zapachy perfum stricte, ponieważ to jest troszeczkę bardziej skomplikowane i myślę, że to zrobimy, ale jeszcze nie teraz. Na razie są to po prostu nuty owocowe, które są na bazie tych zapachów. No i tutaj mamy fioletową. Z tej strony widzę, że już mi Kasia podaje.
Ja ci nie dam.
Czemu? Daj! No, no wisienka, no taka, że chciałoby się ją ugryźć. Jak taka łamiszczenka, tak chwycić, ale lepiej nie jedzcie tego. W każdym razie jest bardzo ładny, jaśniutki kolor fioletowy. Ona też barwi wodę, ale dopiero tak pod koniec. Mam wrażenie, że ona daje bardzo dużo piany i na koniec ta woda się robi taka delikatnie, jaśniutko fioletowa, przepiękna. Jak wiecie, na moim Instagramie też zawsze pojawiają się zdjęcia z odliczania, z sesji zdjęciowej. Bardzo przykładam do tego dużo pracy, bo wiem, że to jest ważne i chciałbym mieć piękne zdjęcia, super zrobić kampanię, więc zapraszam was jeszcze na backstage, gdzie będziecie mogli zobaczyć, jak robiliśmy zdjęcia i będziecie mogli od razu zobaczyć, jakie zdjęcia jeszcze się pojawią na moim Instagramie. Także cofamy się o kilka dni. Dobra, słuchajcie, kolejna sesja Dominik Rupiński X B jest przed nami. Pakujemy właśnie auto i lecimy do studia.
Pakuję walizę.
Pakuję walizę, kulę, pomadkę i...
I widzę, <laughs> lecę na Ibizę.
I <laughs> jazda! Możesz pomachać Domkowi papa? Nie będzie nas przez sześć godzin.
I lecimy na sesję. Mam na twarzy jak coś gwiazdki na krosty, ale powiem wam jedno właśnie. Ta sesja to jest pierwsza sesja, którą się w sumie nie stresuję, ponieważ jest bardzo prosta. Mamy bardzo mało produktów, bo to jest rozszerzenie linii, a nie coś mega, mega, mega nowego. Czyli nie mamy nowego zapachu perfum, który trzeba, wiecie, mocno pocisnąć, tylko robimy kule i robimy pomadki, które już były. Easy sesja będzie super, nie stresuję się, więc nic mi nie wyszło aż takiego złego na twarzy jak zawsze przed sesją. Są takie małe, drobne wypryski, więc radzę sobie z nimi.
Zostawcie łapkę w górę, bo musiałem trzymać mega długo rękę i w sumie myślę, że będę potrzebować pieniędzy na operację.
No i myślę, że stabilizacja była bardzo słaba, no ale...
No bo jeździć tak, na tych rondach, do góry, do przodu, do boku.
<laughs> Dobra, słuchajcie, dojechaliśmy do studia i idziemy. Zauważyłem, że w Warszawie często studia są w takich budynkach, które wyglądają, jakby były opuszczone, a to jest jedno z lepszych w ogóle miejsc, gdzie można zrobić fajną sesję zdjęciową, bo jesteśmy w studio Alligator. Nie płacą mi za to, płacę im dużo pieniędzy, więc nie róbmy reklamy, dobra. Idę do środka. No patrzcie, jakie korytarze. Słuchajcie, skład niezmienny. Karolina dzisiaj będzie się kąpać tutaj na sesji. Wzięła sobie wannę. <laughs> Tu też niezmiennie Władek już szykuje wszystko pod make-up. Pięknie, pięknie. A dzisiaj stylistką została Kasia Delura.
Wiatrak.
Wiatrak się. <laughs> Asia nie mogła być niestety na sesji, bo ma za dużo rzeczy, więc stwierdziliśmy, dobra, tym razem zrobimy sami stylówki, więc jedyna rzecz, jaka zostaje do zrobienia, jak już zrobiliśmy stylówki, to jest wyprasowanie rzeczy, więc Kasia się podjęła wyzwania. W nagrodę myślę, że dostaniesz różową pomadkę, bo takiej jeszcze na pewno nie miałaś.
No.
Super, to jest twoja za zapłata na dziś. Słuchajcie, znowu zaczęliśmy od peelingu, który wygląda tak, jakbym wypapał się w jakimś błocie, ewentualnie zostałem szrekiem, <laughs> więc teraz pięć minut tak i zmywamy. Tam się tworzy scenografia do pierwszego zdjęcia produktowego, ponieważ jest piątek, a produkty wchodzą do sklepu w czwartek i dziś musimy wysłać już zdjęcie do gazetki Biedronki, więc będzie znowu gazetka. Jej. Dobra, słuchajcie, teraz wjechało ultra nawilżenie, patrzcie to, się cały świecę, mam jakąś maseczkę i płatki. I wpada już ekipa, patrzcie, tam stoją. Please Production w robocie. Zapracowani, proszę bardzo, od rana do wieczora. <laughs> Patrzcie, kto jest ze mną dzisiaj. Robimy akcję ściąganie srogich pazów z L A. Patrzcie to, jakie one są długie, jakie szpony w ogóle, więc skracamy. Niestety żegnamy się, były piękne, ale no, koniec. Nastąpiła zmiana planów, jednak robimy pazy w takim stylu z kolorkami, które mamy tutaj, bo są identyczne jak moje produkty w ogóle. Słuchajcie, minęła prawie godzinka chyba i patrzcie na to. Wyglądają przepięknie. Dziękuję ślicznie. A, nie ma na ciebie w ogóle ostrości. O, już jest. Jej! Dobra, słuchajcie, pasy skończone. Wyglądają super. Mam te trzy kolorki, które mamy na produktach, więc teraz lecę się przebierać. Dobra, słuchajcie, pierwszy outfit. Mam koszulę z taką kokardą. Biorę pomadkę fioletową. Słuchajcie, warto było chodzić na biolchem. W końcu zostałem lekarzem. Po tylu latach udało się.
Dobra, słuchajcie, skończyliśmy moje zdjęcia i już zmyłem make-up. O dziwo wyrobiliśmy się w czasie, zostało nam jakieś piętnaście minut i teraz dokończamy teoretycznie moje zdjęcie, bo ja na nim będę, ale będę wklejony w telewizor, więc musimy zrobić zdjęcie telewizora z całą aranżacją. <laughs> trzysta sześćdziesiąt backstage.